Klio, w mitologii greckiej muza historii. Uchodziła za córkę boga Zeusa i tytanidy Mnemosynę oraz za siostrę, Erato, Euterpe, Kalliope, Melpomenę, Polichymni, Talii, Terpsychory i Uranii. Według niektórych źródeł miała synów Hiacynta, z Pierosem, i Hymena. Była jedną spośród dziewięciu muz olimpijskich, które należały do orszaku Apollina, ich przewodnika. Wraz ze swoimi siostrami uświetniała śpiewem biesiady bosko-ludzkie, między innymi zaślubiny Tetydy i Peleusa oraz Harmonii i Kadmosa, a także uczty olimpijskie samych bogów. W sztuce przedstawiana jest zwykle jako kobieta ze zwojem papirusu lub pergaminu, atrybutem symbolizującym dziedzinę nauki, której patronowała. Imieniem muzy nazwano jedną z planetoid, osiemdziesiąt cztery, Klio oraz nagrodę udzielaną każdego roku polskim autorom popularyzującym historię.